Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Życie osób z niepełnosprawnościami nie jest usłane różami. Codziennie muszą one się zmagać z przeciwnościami losu i walczyć o powrót do normalnego życia. Dzięki takim instytucjom jak Zakłady Aktywności Zawodowej mają one szansę na nowe życie zawodowe, a także choć po części powrót do pracy. Taki zakład działa już od lat w Słupcy. To tu codziennie kilkadziesiąt osób ma pracę na miarę swoich indywidualnych możliwości. W zakładzie działa kilka różnych działów, dlatego każdy może tu znaleźć coś dla siebie.
Skończyłam szkołę w kierunku krawcowej, w zawodzie krawcowej. No to jestem tutaj, wylądowałam na szwalni.
Tłumaczy Jolanta Samujczyk. Tu codziennie powstają produkty, które może kupić każdy.
Szyjemy tapicernie. To są takie pokrowce na wypoczynki, na zamkach i poduszki, i pokrowce. I są różne tkaniny i tak samo tutaj szyjemy i prześcieradła, i poduszki. I szyłyśmy takie torebki z tą różową wstążką przeciwko raku piersi.
Tego typu ośrodki w Wielkopolsce spełniają wiele funkcji. To nie tylko miejsce pracy i namiastka normalności, ale również miejsce terapii i integracji.
To na pewno zasiliło mój budżet, jak i po prostu mogło pomóc w rehabilitacji.
Wyjaśnia Danuta Opłatkowska. Spod rąk i maszyn pań z działu szwalni wychodzi wiele przedmiotów codziennego użytku.
Szyjemy różne tutaj pościele, prześcieradła, czasami obrusy. Również szyjemy tapicerkę, która jest do zakładu z Jarocina szyta dla wyposażenia tam różnych mebli.
Korzyści na co dzień dostrzegają także same osoby z niepełnosprawnościami. Gdyby nie to miejsce, ich życie wyglądałoby zupełnie inaczej.
Znalazłem tutaj pracę, która dała mi wiele satysfakcji i daje, że czuję się potrzebny w społeczeństwie, wśród rodziny, no, wśród kolegów. Jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony.
Mówi pan Jarosław, który po stracie wzroku przez 18 lat siedział w domu. Wcześniej pracował jako marynarz, był stewardem na statku osobowym. Dziś nie wyobraża sobie życia bez pracy w zakładzie na dziale montażu, a zajmuje się kontrolą jakości. Z kolei jego koledzy montują kolczyki dla bydła.
Czy koledzy spawają tam Przepraszam, zgrzewają, kolega czyści, koledzy czyszczą, a ja kontrolę jakości sprawdzam gwint. No i jeszcze robiliśmy też do Ikei takie też, to ja liczyłem śrubeczki, wkładałem śrubeczki. Każdą pracę, którą mi koledzy instruktorzy czy koledzy tutaj pokażą, no to ja staram się przez parę minut to opanować i działam. Nie?
To pani Katarzyna, która obsługuje tę skomplikowaną na pierwszy rzut oka maszynę. Jak podkreśla, w ZAZ-ie znalazła azyl, a podczas pracy czuje rodzinną atmosferę.
Mam też syna, który też ma różne problemy i też wspieram go przez to, że mogę, też mam oparcie tutaj.
Na stanowisku pani Katarzyny powstaje nazywany żartobliwie przez pracowników zakładu popcorn.
Ta moja praca polega na tym, że zgrzewam folię aluminiową do tego elementu. Ten element służy do kolczykowania zwierząt.
Tuż obok stanowiska pani Katarzyny działa pralnia. W tych maszynach pracownicy piorą nawet 800 kg brudnych ubrań dziennie. Często to fartuchy, poszewki i pościele z różnych placówek medycznych.
Praca człowieka uszlachetnia.
Przekonuje pani Beata, choć nie samą pracą żyją osoby w ZAZ-ie. Mają oni zapewnioną także opiekę psychologa czy godzinne zajęcia z rehabilitacji. Na piętrze, gdzie rozmawiamy z panią Beatą, działa stołówka, otwarta dla każdego, kto przechodzi obok i chce zjeść domowy obiad. Chętnych nie brakuje, a dodatkowo posiłki trafiają do pobliskich szkół, przedszkoli czy szpitali.
Kiedyś byłam kucharką, a teraz, że jestem w starszym wieku, jestem na grupie, to dlatego pomoc jestem jako. Obieramy, kroimy, smażymy. To, co do nas należy, musimy wykonać bardzo dobrze.
Wciąż jednak jest zbyt mało tego typu miejsc w naszym regionie, ale to ma się wkrótce zmienić. W Poznaniu powstaje projekt Przystanek WTZ. Filia Zakładu Aktywności Zawodowej w Słupcy teraz ma działać także w stolicy regionu.
W lutym będziemy uruchamiać kursy grupowe, treningi aktywnego szukania pracy, treningi umiejętności społecznych.
Wyjaśnia Joanna Żołądkowska, koordynator projektu. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie 3,4 miliona złotych. Z unijnego projektu ma skorzystać ponad 300 osób.
Prawie każdy zakład aktywności zawodowej ma dział montażu ogólnego i taki na pewno też będzie u nas tutaj w lokalizacji przy ulicy Żmigrodzkiej, ale też usługi sprzątania, utrzymania czystości wnętrz, terenów zieleni. Być może z czasem rozwinie się dział gastronomiczny.
Każdy z podopiecznych ma uzyskać indywidualne wsparcie psychologa i doradcy zawodowego. Odbędą się treningi i kursy zawodowe, ale również staże i wizyty studyjne.
To jest takie miejsce, w którym osoby z niepełnosprawnościami, osoby ze specjalnymi potrzebami Mogą znowu poczuć się ważne, potrzebne.
Podkreśla członek zarządu województwa wielkopolskiego Paulina Stochniałek. Wciąż w regionie jest mało tego typu miejsc, w szczególności w zachodniej Wielkopolsce, co niebawem ma się zmienić.
Ten przystanek WTZ umożliwi części, nie wszystkim, ale części osób umożliwi to, żeby podjąć pracę zarobkową właśnie w Zakładzie Aktywności Zawodowej, a niektórym z nich po czasie wejścia w normalny rynek pracy i samodzielności decydowania o sobie i przede wszystkim utrzymania się.
Zakład Aktywności Zawodowej w Poznaniu ma zacząć prężnie działać w przeciągu pół roku. Będzie to pierwsze tego typu miejsce w stolicy regionu. Żadna praca nie hańbi i to właśnie ta praca dla osób z niepełnosprawnościami często jest tym nieosiągalnym marzeniem, które spełnia się w zakładach aktywności zawodowej. Te osoby potrafią ugotować pyszny obiad czy zmontować części konstrukcji jakiegoś przedmiotu, które wytwarzane są na cały świat. Kto wie, może sami w domu mamy taką rzecz, a nawet nie wiemy, że powstała właśnie w zakładach aktywności zawodowej. Ukazało się nowe wydanie e-magazynu unijnego Nasz Region, a w nim inwestycje w proekologiczne rozwiązania takie jak odnawialne źródła energii czy ścieżki rowerowe. Przykład firmy, która dzięki unijnemu wsparciu założyła studio produkcji i dystrybucji filmów oraz gabinet terapeutyczny. Ponadto relacja z nowoczesnego żłobka w Miłosławiu i tajemnice Fortu 7 w Poznaniu. Magazyn dostępny jest na wrpo.wielkopolskie.pl.